Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejne rozpakowanie z Metal Market. Rozpakowanie już po czasie, <laughs> także sorry. Paczka jakieś 3 tygodnie temu chyba do mnie dotarła, ale w międzyczasie nie miałem kiedy tego nagrać. To znaczy nagrałem, ale bez dźwięku, żeby dźwięk sobie dodać. Dźwięk sobie dodaję dzisiaj. No i nagrywam od razu przy okazji. No i dobra, rozpakowanie. Niedużo tych monet, ale kilka sztuk, kilka uncji kolejnych wpadło. Paczka jak zwykle zapakowana w porządku. Tak, tu chwilę się z nią gimnastykuję. I sobie sam przypomnę, co ja tam zamawiałem, dzięki temu, że teraz nagrywam. Jest jedna taka rzecz, no jedna ciekawostka, taka nietypowa moneta, w zasadzie medal. No ale właśnie, no muszę sobie resztę przypomnieć. Reszta to chyba taka w miarę klasyka. No, plus jeszcze dwie nowości chyba od niedawna na rynku. Dobra. Więc paczka ok, zabezpieczona fajnie, standardowo. Tutaj kopertka z rachunkiem, kopertka z monetami. A i tu właśnie, tu dorzucili jakiś prezent. Wcześniej słyszałem, że coś tam, widziałem już, że coś dodają. No, jakaś płytka z muzyką. Nie otwierałem tego nawet, ale mam. No zawsze miło, szczególnie jak się człowiek nie spodziewa. Widziałem już, ktoś gdzieś w jakichś forach wrzucał, że dostał też coś takiego. Kopertka standardowo z Metal Market. Tutaj akurat z South African Mint, z logo, z monetkami. Idzie na bok. No, gąbeczki standardowo są. Całkiem sporo, paczka zabezpieczona, ok. Czas sprzątać graty. No i przechodzimy do clue, do najważniejszego, czyli do monet. Zobaczmy, co tam w środku było. O właśnie, a propos nowości, to taki aztecki kalendarz chyba, Aztec kalendar chyba się to nazywała ta moneta, czy też jakoś tak. I to jest wersja, no właśnie ciekawe, nie spodziewałem się, że będą w takich kartonikach jeszcze, doklejone do takich kartoników. Tu wersja po prostu taka standardowa. Te kapsle właśnie będę je przecierał, bo <laughs> w kapslach ten brud się taki tam zbiera, także moneta powinna być w porządku. O właśnie, teraz lepiej to widać. A kalendarz aztecki, czyli dookoła monety mamy Mamy ten kalendarz na środku, taką fajną grafikę, design monety fajny, tamta wersja była standardowa, a tutaj to samo, tylko że w oksydzie. No i tu jest moneta pokazana z drugiej strony, a to jest właśnie, to jest to samo, tylko pokazana druga strona. Tu nie odklejałem. A Scottsdale Mint. Właśnie widać na kartoniku. Ok, to są dwie sztuki, tylko że jedna w oksydzie. Chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Pewnie potem się pozbędę tych kartoników. No i dobra, reszta wyleciała z koperty. Trochę podwójnych rzeczy. I co tu będę pierwsze pokazywał, bo nie pamiętałem. Aztecki kalendarz jeszcze raz. W dwóch wersjach. Bardzo fajne. I przechodzimy dalej. Tutaj, a już sobie przypominam, dobra. Afrodyta. Tak, nie, jeszcze do tego nie przejdę. A właśnie Yale, tak, druga moneta z serii Bestie Tudorów. Jak widzieliście, już kasetki mam. Mam lwa w kilku sztukach, no i dwie kasetki, no to dwa razy Yale. Nie wiem, może jeszcze dokupię, może jeszcze pokuszę się o to, żeby mieć ich więcej, no ale dwie sztuki z tej serii muszę mieć minimum, żeby te kasetki wypełnić, tak? Dwie kasetki, więc dwa komplety chcę uzbierać. I tak to musi wyglądać. Sorry, że to się coś mi pokrzeczyło. Dobra, lecimy dalej. Kolejne dwie sztuki to jest Afrodyta, tak, czyli bogowie Olimpu. No jestem serią od początku, wszystkich od Zeusa, zaczynając, lecę też po dwie sztuki. Znowu dwie sztuki kolejnej monet, kolejnej serii. No właśnie, te australijskie, te najniebezpieczniejsze, sorry, zwierzęta świata. Najniebezpieczniejsze zwierzęta świata też wszystkiego zbieram od początku, od Redback Spidera po dwie sztuki. Tu też dwie sztuki. Pandy. Pandy 2023. Postanowiłem, że z każdego rocznika będę chciał zbierać. No, nie od początku, nie będę się cofał tam do kilkanaście lat wstecz i zbierał wszystkiego, bo ceny już, premia już na tych monetach jest duża, także sobie podaruję, ale nie zaszkodzi zbierać od nie wiem od kiedy mam w zasadzie 20, 21, 22, może takie to wygląda, 23. Mam jeszcze 2017, 2015.
No a tu 23 wygląda też fajnie. Pandy zawsze są fajne. No i właśnie, nowość, coś innego. Aztecki kalendarz, tak się nazywa tamte dwie monety, ale tu też, to też jest aztecki kalendarz, też tak to chyba było nazwane na stronie dealera. Są dwie uncje, co ciekawe, ale takie bardzo płaskie, także jest bardzo duża średnica tej, no monetą nie możemy nazwać, bo nie ma nominału, więc medal. Medal, aztecki kalendarz, bardzo fajne detale, też to jest taka widać, no właśnie jakby oksyda, tak? No i wygląda super. Na żywo też robi wrażenie, nie wiem czy to, mam nadzieję, że chociaż trochę na filmie to oddaje. Obraz tego medalu dla mnie wygląda zarąbiście. To dwie, no i właśnie, tu widzicie dwie uncje i dwie uncje, <laughs> jak można sprasować. Mogą być dwie grube, małe uncje i dwie płaskie, duże uncje. Czyli mamy 2, 4, 6, 8, 10, 10 sztuk. No, uncji to jest 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 uncji. Ok, 14 uncji łącznie, bo Yale to są dwuuncjówki, aztecki kalendarz ten duży dwuuncjówki, resztę po uncji. Zakupy uważam za udane. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.